Cześć, witam Was na moim kanale. Jesteśmy po połowie sierpnia, więc już czas pomyśleć o przesadzeniu piwoni. Jeśli chcecie ją przesadzić lub jeśli chcecie ją rozmnożyć, to jest to bardzo dobry czas. Roślina pomału zaczyna kończyć okres wegetacyjny. Liście zaczynają zmieniać już kolor na brunatny, ale jeszcze nie podsychają, co jest dość dobrą wiadomością. W tym filmie, co Wam pokazywałem, przycinanie piwoni, widzieliście, że tam, tamtych już liście były suche, lekko porażone chorobami, więc je obciąłem. Natomiast tutaj jeszcze liście mają się dobrze i gdybym chciał tylko, gdybym nie chciał przesadzać tej piwoni, jej jeszcze bym nie ścinał, bo nie ma takiej potrzeby. Liście są jeszcze w miarę zdrowe, lekko przebarwione, ale nie zmianami chorobowymi. Ale gdy chcemy ją przesadzić, to pierwsze co, to musimy właśnie obciąć liście, z którymi będziemy, z którymi byśmy przesadzali kalpę. Jest to o tyle ważne, ponieważ przesadzona piwonia ma bardzo obcięty system korzeniowy i ona z taką ilością liści, czy nawet z połową, nie dałaby rady tego wyżywić i by uschła. Dlatego pierwsze co przed przesadzaniem piwoni lub przed rozmnażaniem, to obcinamy ją na trzy do pięciu centymetrów od ziemi, tak żeby powierzchnia parowania liści była jak najmniejsza. Właściwie praktycznie jej wcale nie będzie, ponieważ jak ją obetniemy, to tam nie ma liści, tylko sama łodyga. Następnie piwonię możemy albo przesadzać, albo dzielić kalpę na kilka mniejszych części i sadzić oddzielnie. Ogólnie samo przesadzanie nie jest trudne. Tak jak widzicie, tutaj jest kalpa i można przykładowo zrobić sobie tutaj z trzy sadzonki. Przesadzamy, dzielimy kalpę. Wstawiamy tu łopatę, wbijamy, odkopujemy. Odkopujemy około piętnastu centymetrów od ostatnich łodyg. Czyli jak tu mamy ostatnią łodygę, to jak tu mamy ostatnie łodygi, to tutaj kopiemy tak dookoła, przez środek i mamy kalpę wykopaną. Oczywiście obcinamy liście. Wybieramy nowe stanowisko. Jak widzicie, ja mam tam piwonie posadzone w piachu i ładnie rosną, ładnie się rozmnażają. O, Tadeusz, zobacz, kogut chodzi. Jest właśnie okazja go pokazać, bo się, bo przyszedł się pokazać. A teraz wracamy do tematu. I sadzimy ogólnie piwonie w nowe miejsce. Takie, jakie sobie wybierzemy. Tak samo jakbyśmy sadzili roślinę z doniczki, czyli jeżeli kalpę mamy w szerokości dwudziestu centymetrów, to dół musi być szerokości trzech jej długości, czyli tutaj sześćdziesiąt centymetrów plus dwóch głębokości, czyli jak kalpa będzie miała około piętnastu, no to głębokość trzydzieści i to wszystko. Pod korzeń możemy oczywiście dać trochę obornika naturalnego, obornika granulowanego, tak żeby te korzenie od spodu zaczęły, do spodu zaczęły szybciej rosnąć, żeby one tam poczuły nawóz, to szybciej będą do tam sięgać, rosnąć, rozwijać się, żeby jak najlepiej przygotować się do zimy. Na koniec należy oczywiście pamiętać o podlewaniu. Podlewanie jest bardzo ważne, ponieważ tutaj jeśli odkopiemy, to uszkadzamy system korzeniowy, co może się przy niewłaściwej pielęgnacji może się bardzo źle zakończyć dla nowej sadzonki. W chwili, gdy odkopiemy tutaj połowę kalpy, należy zasypać tą dziurę, ponieważ kilkukrotnie widziałem, że ktoś odkopał pół, a pół kalpy, która została w ziemi, została nieprzysypana. Te korzenie gdzieniegdzie poprzecinane zostawały odkryte i po prostu te korzenie zasychały, zamierały i zaczynały się psuć. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. A tutaj jeszcze raz kogucik. Na razie, cześć.